Cześć wszystkim, ja jestem Paweł.
A ja jestem Mirek i dzisiaj spotkaliśmy się tutaj po to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, które pojawia się najczęściej wśród tych, które do nas kierujecie, nadsyłacie drogą mailową i tak dalej. Czyli co może Tobie dać nasz kurs HTML? Albo co mi da taki kurs? Czy ja w ogóle jestem zainteresowany w ogóle tym, żeby się nauczyć tworzyć strony internetowe? To przecież jakaś ogromna wiedza, drastycznie, trzeba się tego bardzo długo uczyć i tak dalej. Czy ja dam radę? Paweł, powiedz mi, czy z Twojego punktu widzenia, bo przygotowujesz ten kurs właśnie, zaraz o nim powiemy, że to tak naprawdę jest kilka kursów w jednym, ale czy z Twojego punktu widzenia, tak ogólnie, to rzeczywiście jest tak trudne i nie do ogarnięcia dla początkującego?
Nie, no właśnie, wiesz co, wydaje mi się, że sam HTML, CSS i nawet podstawy JavaScripta, a właściwie wiedza, jaka jest potrzebna z tych trzech dziedzin do stworzenia fajnej strony internetowej, nowoczesnej i responsywnej, to wcale nie jest aż tak ogromny kawał wiedzy. Co prawda, gdy ja się przygotowywałem do kursu, zbierałem informacje, sam przerobiłem kilka kursów różnych osób, no to muszę Wam powiedzieć, że zazwyczaj to było na tej zasadzie, że musiałem najpierw jeden kurs HTML-a, później jeden, dwa albo trzy CSS-a, później jeden albo dwa JavaScriptu i tak naprawdę po tym wszystkim.
No to właśnie, to była, no i właśnie do tego chciałem dotrzeć. Paweł to pięknie podsumował, że tak naprawdę ten nasz kurs HTML, on ma w nazwie jeszcze dla elektronika, ale to jest coś specyficznego, ale nasz kurs HTML składa się tak naprawdę, Paweł potwierdź, czy dobrze mówię, z kursu HTML 1, z kursu CSS, czyli tworzenia styli 2, kursu JS, czyli JavaScript, to 3. Dodatkowo właśnie, gdy dodamy do tego kursu słowo czy zwrot dla elektronika, to oznacza, że na końcu, gdzie ja już wejdę do roboty, będzie to dodatkowy etap tego kursu pokazujący, jak to wszystko zastosować właśnie w mikrokontrolerach. Ale dzisiaj na początek chcielibyśmy pominąć na razie całą tą sferę embedded. Zostawmy to na boku. Chcielibyśmy się nauczyć, załóżmy, ja powiem wam, takie miałem pragnienie, no dobra, Linuxa załóżmy nie mogę się nauczyć, ale chciałbym się nauczyć w końcu tworzyć strony internetowe i to nie takie proste, ale nawet takie ładniejsze. Czy to jest mega trudne? Paweł, pokazując mi swoje pierwsze lekcje, które kręci, materiały, które przygotowuje, albo gdy przychodzi mi coś pomagać, to okazuje się, słuchajcie, że mi włosy stają dęba na głowie, bo okazuje się, że to jest możliwe. Paweł w ogóle przygotował taką no, piękną, miodną stronę, którą wam teraz chciałbym pokazać. Chwileczkę sobie ją omówimy i zobaczycie, że można po takim kursie naszym HTML będzie tworzyć tego typu strony. Tak, tak. Ty będziesz mógł tworzyć, ty również i ty także, startując zupełnie od zera, jeśli chodzi o...
Tak, i to będą strony, tak jeszcze wtrącę, nie tylko oczywiście dla Ciebie, dla Twojego biznesu, o Twoim hobby to może być strona, ale również może znajdziesz jakieś zlecenie, żeby komuś zrobić jakąś stronę internetową o czymś, o firmie, Cokolwiek przyjdzie do głowy, ty będziesz mieć tą wiedzę po takim kursie, jak zbudować szkielet strony w HTML-u, jak ją ostylować, żeby ładnie wyglądała w CSS-ie i jak w JavaScriptie dodać parę bajerów, żeby ta strona żyła.
To jest... O właśnie, czyli na razie odchodząc w ogóle od tego słowa dla elektronika, bo już się spotkaliśmy z Pawłem z tym, że niektórzy pytali, Boże, no ja bym chciał się nauczyć tego HTML-a, wiem, że jak już wy zrobicie kurs, to on będzie porządny i rzeczywiście da radę się nauczyć, ale tak to jest tylko dla elektronika, ja tak nie do końca jestem elektronikiem, no nie, to czy można? Ano właśnie można. I słuchajcie, dlatego teraz po raz pierwszy pokazujemy wam w tym filmiku, a wy sobie weźcie ołówki i przygotowujcie się przy okazji do nadchodzącego już wielkimi krokami wielkiego webinaru, live'a na żywo, gdzie będziemy odpowiadali na wasze pytania, a więc nawet szczególnie po tym dzisiejszym filmiku notujcie sobie wasze pytania, które będziecie chcieli zadać. Ja tymczasem otwieram przeglądarkę, na przykład Google Chrome, wezmę ją, tylko sobie ustawię tutaj mniej więcej, żeby ona była na cały ekran i pokażę wam, moi drodzy, taką stronkę, która jest taką jakby finalną pracą, nad którą Paweł pracuje przez cały kurs. Wejdźcie sobie, umieściliśmy...
Znaczy, to można powiedzieć, że będzie... Może otwórz tą stronę, a ja w tym czasie opowiem.
Właśnie.
To będzie strona tak naprawdę, którą będziemy robić w nieco późniejszej części kursu. W niej tak naprawdę na tej stronie zostały już wykorzystane, można powiedzieć, takie nieco troszeczkę bardziej skomplikowane, ale też nie do końca. Po kursie wszystko będzie jasne. Technologie, żeby zrobić tą stronę. Oczywiście, Michał,
No to tylko zapowiem, spójrzcie, wchodzę na stronę fm.atnel.pl. To FM to jest tajemnicze nie od radia może, jak to skróty, tylko od firma marzeń, a zatem klikam, słuchajcie, Enter, wy też sobie kliknijcie Enter i wejdziecie na taką stronę.
no mamy firmę marzeń. Przewij, Mirek, może tą stronę.
Proszę, proszę bardzo, zobaczcie, że tu w prawym górnym rogu jest takie, jak to się
Burger icon, tak to jest
ikonka burgerowa do rozwijanego menu, zaraz do niego wrócimy. Po drodze teraz...
zazwyczaj wykorzystywane na telefonach.
No właśnie, zaraz się przekonamy dlaczego. I teraz zobaczcie, że gdy sobie przewijam na dół, to widzimy pięknie nasze realizacje. Tego typu format strony, tego typu templatka, którą posiądziecie na kursie, będziecie mogli ją sobie wykorzystywać do własnych celów, do hobbystycznych, do stworzenia swojego bloga i tak dalej. Poczytajcie tutaj te teksty, słuchajcie, tylko nie uśmiejcie się za bardzo, ale czy wy widzicie, co tu się dzieje? Zobaczcie, jakiś obrazek na górze przewija się, tutaj jakieś takie ładne wcięcia, coś wam to przypomina, czy nie, bo mi oskrzela rekina, zaraz zobaczycie, z czym to jest związane. Tutaj przechodzimy dalej, zobaczcie, Embedded Solution, ty mówisz, my robimy, rozwiń skrzydła, poczytajcie. To nie chodzi o to, czy ten tekst ma sens, ale nie chcieliśmy tutaj wstawiać tekstów typu lorem ipsum, lorem ipsum. Pakiety usług, takie karty, ktoś powie, o, ja słuchajcie, jak to zobaczyłem, co tu Paweł odstawił, to mi normalnie czacha wybuchła. Zobaczcie, aż muszę się pochwalić, ja tego jeszcze nie umiem sam zrobić, ale po kursie będę, zobaczcie, podjeżdżam sobie myszką na taką kartę, oh my god, doradztwo i szkolenia, ona się odwraca i to jest wyjaśnione, o co chodzi.
Już po kursie na spokojnie będziesz potrafił.
Usługi projektowe, usługi
Na dole jest przycisk, który może przenieść dalej na kolejną podstronę na przykład.
na kolejną, o właśnie.
A też jeszcze dodam, że Zrobienie takich obrotowych kart to nie jest wcale takie trudne. Co prawda wymaga troszeczkę pokodowania, ale tak naprawdę po kursie będziesz mieć projekt, w którym będziesz mieć jeden z takich fajnych efektów, jak te karty będziesz mieć w swoim narzędziowniku. Jak będziesz chciał to wykorzystać później na swojej stronie, no to ciach, kopiuj, wklej, będziesz wiedział, co gdzie zmodyfikować, żeby pasowało do twoich potrzeb.
A szczególnie, że ja już widziałem, że Paweł wprowadza od początku kursu, będzie chciał wprowadzać taką właśnie fajną, żelazną zasadę dobrego programowania, czyli jak dzielić stronę od razu tam na jakieś kawałki. Słuchajcie, strony, których uczy Paweł robić, to są przede wszystkim strony responsywne. Zaraz do tego wrócimy, ale jeszcze zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Przewijamy się niżej. Zobaczcie, pięknie opisana oferta w jakiś... Oczywiście tutaj w tej chwili na tej stronie nie działa przechodzenie na podstrony, aż tak głęboko już tego nie robiliśmy. Tu chcieliśmy Wam pokazać taka pokazowa pierwsza strona, a później można ją rozbudowywać o kolejne.
No taka pokazowa strona, można powiedzieć.
Jeśli zrobicie taką, to zrobienie podstron nie będzie stanowiło dla Was żadnego problemu. Później opisy kolejne, zobaczcie, podjeżdżamy na zdjęcia, ładnie się
A oczywiście to, jak robić podstrony, w jaki sposób przechodzić między nimi, to też wszystko będzie w kursie, także spokojnie.
Oczywiście. Więc zobaczcie, piękne opisy, strona dalej leci. Proszę bardzo, opinie. Zobaczcie, piękne, przesuwające się opinie. Boże, czyż ja jako zwykły, ja sobie tak pomyślałem, jak Paweł mi to pokazał, szczęka mi opadła do ziemi, sobie myślę, czy ja, kurczę, będę w stanie coś takiego oprogramować? Boże, ileż to trzeba kodu? No Paweł mnie...
No właśnie, że nie.
<laughs> No właśnie, Paweł mnie załamał, jak pokazał, że do zrobienia tego to potrzebne są 2-3 linijki kodu.
<laughs> To najlepsze.
Dziwicie się, ja dostałem tak...
No może troszkę więcej, ale to...
No, ale przysłowiowo, no ja sobie wyobrażałem, że to będzie 5 stron kodowania, a to naprawdę kilka linijek kodu i ja byłem w szoku, że ale jak to jest zrobione, jak to możliwe?
Tak.
No takie triki będzie właśnie Paweł pokazywał. Zobaczcie, jedziemy do dołu, formularz, tu gdzieś można sobie coś wysłać, jakąś informację, jak pięknie działają przyciski, zobaczcie, tutaj jak widać na dole Embedded Solution, Shark Web Template by Paweł, tak to sobie nazwaliśmy, taką formatkę strony, będziecie mogli sobie ją odtwarzać.
Tak, rozwiń może jeszcze tą burger ikonkę.
No właśnie, teraz burger ikonka. Przejechaliśmy na sam dół, a szybko chcielibyśmy wrócić do ofert albo do czegoś. Jak działa menu na takiej stronie? W ogóle zwróćcie uwagę, że gdy przejeżdżam na stronie robi się jasno, to ten burger menu robi się czarne. Gdy jest ciemno, robi się białe. Klikam w to. Zobaczcie, pięknie wyjeżdża menu i chcę szybko zobaczyć oferty. Proszę bardzo. A może szybko chciałbym zobaczyć usługi. Klikam tutaj na usługi. Tutaj mogę przechodzić dalej. Więc jest pełna nawigacja strony w postaci burger menu, która jest...
To jest tylko też jedna z przykładowych nawigacji, jakie w dzisiejszych czasach stosuje się na stronach. Oczywiście ten burger icon jest częściej stosowany na telefonach, smartfonach, ale tutaj czemu by czegoś takiego nie wykorzystać, chociażby pokazowo, nie?
No to zobaczcie, słuchajcie, moi drodzy, w takim razie spróbujmy się przekonać, czy taką stronę da się używać na telefonach. Bardzo prosto możemy to zasymulować poprzez, spójrzcie, zwężanie strony na komputerze. Zobaczcie, co się dzieje, co to znaczy ta responsywność.
Że wszystko nadal się układa. Jedziemy do wąskiej strony, na przykład tak wygląda na telefonie. Widzicie, co się stało tutaj z tekstami? One się zwęziły, ale wszystko naraz widać. Zobaczcie, to przedtem było rozłożone poziomo. Proszę bardzo, jest różnica. Tak jest na komputerze, tak na przykład będzie na telefonie, tak będzie na jakimś tablecie, który ma więcej miejsca. Widzicie tę responsywność? A zobaczmy, co się stanie z kartami. Oh my god, zobaczcie, są karty jedna pod drugą i również się odwracają na telefonie. Przy dotyku się ciekawie odwracają. Ja chciałem sprawdzić, co będzie z tymi kartami, gdy tak rozszerzę. Patrzcie, nawet potrafią się zrobić dwie na górze, jedna na dole. I to jest magia, to się dzieje samo, słuchajcie, prawda? Zobaczcie, jak to się wszystko pięknie rozszerza, tak samo te obrazki. Trach nagle się robi na telefonie, będziemy przeglądać sobie wszystko pięknie po kolei. Nie wiem tylko, czy zwróciliście uwagę, mógłbym wam tutaj zadać zagadkę, zadanie domowe już na tym etapie, chociaż to jeszcze nie kurs. Co zniknęło na tej stronie i czego nie ma. Ale dobra, nie będziemy z tego robić zagadki. Zobaczcie, podjadę na sam dół, rozszerzę tę stronę. Podjadę sobie na dół i spójrzcie, moi kochani, co my widzimy na samym dole. Taki tutaj dodatkowo
No to taka wstawka na stronach internetowych, które są wyświetlane na szerszych monitorach, może być tyle informacji.
monitorach, tabletach na przykład.
A załóżmy na telefonie czegoś nie chcemy wyświetlać, nie ma problemu, po prostu wyłączamy jedną sekcję albo z niej zawartość, widok.
No. I dlatego zobaczcie, gdy zwężam, wszystko się zwęża, ale w pewnym momencie, gdy dochodzi do rozdzielczości, które bywają już w telefonach stosowane, to część informacji mniej potrzebnych może znikać, a tak naprawdę to nie są jakby niepotrzebne informacje, ale jakieś kolejne miejsca do nawigowania po stronie, które mogą na telefonie być akurat niepotrzebne, przeszkadzać.
Nie?
Więc zobaczcie, że tego typu strony będzie można tworzyć o swoim hobby, o tym, co robicie, jakie macie projekty, powstawiać. No, czy was ciareczki nie przechodzą po plecach, słuchajcie? Wstawić to na jakiś hosting. Hostingów różnych jest przecież na świecie dużo, proszę bardzo. I czy tutaj jest mowa o czymś dla elektronika? Nie, zobaczcie, to jest strona działająca normalnie na hostingu. Po dzisiejszym filmiku możecie ją przejrzeć pod adresem fm.atnel.pl. Powiem Wam, że kod źródłowy tej strony to nie jest w jednym pliku, tylko w kilku plikach, bo Paweł zrobił tutaj i plik HTML, i plik CSS ze stylami, i plik JS z JavaScriptem i tak dalej, ale można ją przenieść również do jednego pliku, słuchajcie, i na przykład tak wielką stronę umieścić nawet w mikrokontrolerze.
Do JavaScript, no to taka jest standardowa struktura projektu.
Ja się tak zastanawiam, zobaczcie, tutaj mam, pokażę w drugiej kamerze, pod ręką ESP8266, bidulek 8266, malutki. Powiem od razu, na 8-bitowcach z tego typu stroną byłoby bardzo ciężko, no to, ale być może by i poszła. Natomiast ważną informacją dla Was, bo już zacząłem ją mówić, wiecie, jak się to wszystko zepnie, te wszystkie pliki w jeden ogromny plik, to on zajmuje ponad 40 kilobajtów. Ja się sam zastanawiałem, Czy da radę przenieść tak wielką stronę do flasha, do mikrokontrolera ESP8266, gdzie nie można sobie luzem plików tak wprost przerzucać? Albo na przykład niektórzy mówią, to może kartę podepnę i na karcie. Słuchajcie, zobaczcie, co to daje, a na takiej stronie mamy tyle możliwości. To ja sobie teraz wpiszę adres obok strony na przeglądarce, w nowej karcie przeglądarki. To jest już na procku. O nie pulpit ekran, tylko słuchajcie, sekundkę. Kopiuj, wklej, proszę bardzo. I teraz spójrzcie tą stronę. O, przy okazji załadowała się jakaś jedna stronka z naszego ESP8266, ale ja sobie przejdę na stronkę łamane przez FM, bo specjalnie ją wrzuciłem do naszego ESP-ka. Zobaczmy różnicę w ładowaniu. Czy wy widzieliście, że coś było wolniej, szybciej? Zobaczcie, wszystko działa, karty działają, wszystko się załadowało.
I to jest ta sama strona na tym ESP8266 małym.
Dokładnie ta sama strona, tylko że na ESP8266. Zobaczcie, no przecież klikam odśwież, no tu nawet nie będzie widać różnicy, że coś się odświeżało, że coś znikało. To działa od razu. To już chyba nawet nie muszę mówić, że to działa na ESP32. Tyle tylko, że wielkim wyzwaniem i problemem jest, jak mówimy o tego typu stronach wielkich, no ktoś nie będzie robił stronie o swoim hobby do mikrokontrolera, ale jednak nawet przerzucenie takiej strony pokazuje, jakie są ogromne możliwości. Do tego celu będzie służyło niesamowite oprogramowanie, bo powiem Wam tak, napisałem takie oprogramowanie, myślę, pewnie takich programików jest bardzo dużo, już Wam gdzieś kiedyś anonsowaliśmy program, Paweł nazywa to Koniczynka, słuchajcie.
Koniczynka. Bez okularów, jak zobaczyłem ikonkę, to co to za koniczynka? <laughs> Potem chyba jednak stokrotka, ale
<laughs> Właśnie. Ja załaduję tutaj stronę, słuchajcie, tą taką ogromną firmę marzeń, która jest sprowadzona do jednego pliku indeks 2 w jednym HTML, którą wrzuciłem do procka.
no nazwy robocze tylko.
Tak.
<laughs>
I zobaczcie, moi drodzy, ona zajmuje, jak tutaj widać na dole, dokładnie ponad 44 kilobajty, czy ponad 44 tysiące bajtów, tak? Czyli około 40 kilka kilobajtów. I teraz, żeby ją przerzucić do procesora, trzeba ją przekonwertować do takiego pliku, który będzie zjadliwy dla naszego kompilatora C, a przy okazji uzyskamy w pewnym sensie, słuchajcie, możliwość ala kompresji takiej strony. Więc klikam, klik, zobaczcie, trwało to szybko, jak tym paskiem podjedziemy, to widać, że to wszystko, co tutaj mamy w tym polu, jest również w tym polu, tyle tym na dole, tyle tylko, że otoczone cudzysłowami, nastąpiła tu kompresja, ja szczegółowo będę to omawiał później. Zobaczcie, że tu mamy gdzieś wolne linie, tutaj wolne linie poznikały, ale zostało zachowana jedna bardzo istotna rzecz, moi drodzy. Otóż zostało zachowane formatowanie kodu. Czy wy to widzicie? Czyli wcięcia są istotne, bo gdybym przeniósł to wprost, taki plik HTML, to normalnie jak to robi się w Arduino, gdzie można na zasadzie stringa w C wpisać tam taki R równa się, równa się, równa się, znak ten otwarty nawias, a później można całą stronę wrzucić jako HTML, ale tam, słuchajcie, te spacje po lewej stronie w kodzie w C byłyby brane pod uwagę do wysłania, więc ta strona byłaby mega tłusta. A teraz uwaga, zobaczcie, moi drodzy, strona, która miała 44 KB, została skompresowana do około 30 KB, czyli 70%, około 70%. Dlaczego około? Bo tu są pewne zagwozdki ciekawe i specyficzne, ale to Wam opowiem już na kursie, co daje to narzędzie. Ja tu może zrobię tak, że powiększę bardziej na ekran, żebyście mi uwierzyli, że to rzeczywiście jest narzędzie świetne dla później nawet na szybko analizy.
Tak, na szybko, żeby jakieś podmianki porobić w kodzie.
Tak w kodzie, gdybyście chcieli niekoniecznie sobie wywoływać jakiś tamten, to zobaczcie, div, class, macie tutaj HTML, proszę bardzo, możemy sobie, a jakąś literówkę znalazłem, to sobie tutaj cyk, podmieniam, robię convert HTML, słuchajcie, czy tam bez convert, copy, wrzucam to do procka. I teraz, moi drodzy, ciekawostka była taka z mojej strony, pytam Pawła i tak sobie sam myślałem, czy takie 30 kilobajtów da się wrzucić do procka? Nie jako oddzielny plik, tylko jako kod w C, jako zmienna typu const do pamięci flash. I jak widzicie, skoro to działa, tak, bo przed chwileczką załadowaliśmy sobie z procka tę stronę, no to znaczy, że śmiga. Co więcej, ten procek w międzyczasie może również przechowywać inne strony. Tu dzięki wiedzy Pawła, którą mi oj, co, teraz mi się nie to skopiowało, co trzeba, prawy klawisz kopiuj. Sobie zróbmy Ctrl V, wejdźmy sobie na tą stronkę jeszcze raz. Jak widzicie, jednocześnie jest i ta strona załadowana z naszego ESP-ka, i ta strona załadowana. Co?
A to już świadczy o tym, że tutaj na przykład po wpisaniu adresu IP mogłaby się wyświetlać jakaś główna strona i za pomocą, można powiedzieć, już ten ESP8266 można było potraktować jako nasz hosting tak naprawdę.
No właśnie, tak jak Paweł mówi dokładnie, w tym momencie nasz właśnie ESP jest hostingiem. Zobaczcie, nawet można sobie w międzyczasie filmik odtworzyć. Jakaś muza leci, wszyscy się cieszymy, <laughs> prawda? Tutaj przylatują też przez WebSockety dane, to Wam pokazywałem w jakimś poprzednim filmiku na YouTubie, więc na tej stronie też się to ładnie odświeża. Proszę bardzo, ale słuchajcie, no nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał jeszcze jakiejś podstronki, na przykład REL od Relays. Proszę bardzo, załóżmy, mamy sterowanie z ESP jakąś automatyką domową, oświetleniem głównym. Włączamy, wyłączamy, proszę bardzo, ciach. Załóżmy, że włączymy tak w kratkę te przełączniki, wrócimy na poprzednią stronę, słuchajcie, a teraz znowu na tamtą wrócimy. Zobaczcie, że stan jest zachowany, można to wszystko zapamiętać, jest wymiana. Tutaj jeszcze informacji nie za pomocą tak zwanych WebSocketów, ale z naszym prockiem jest to pięknie.
W inny sposób po prostu.
Tak, inny sposób za pomocą JavaScriptu, o ile dobrze pamiętam, ale wejdźmy na stronę na przykład teraz Webs, WebSocket, bo tu chciałem Wam pokazać kilka dodatkowych bajerów, że działają również paski, jak ja to mówię, lubię mówić podstępu. Tu w tym czasie włączę Wam na górze podgląd naszego ESP8266 i zobaczcie, mogę klikać i włącza się, chyba widzicie, no nie mam czym pokazać teraz, pokażę paluchem, tutaj widzicie, diodka się zapala, gasi, a w międzyczasie przychodzą informacje za pomocą WebSocketów, ale żebyście sobie nie myśleli, że to jest tak hop siup i że to tylko w jeden sposób można, to odpalę jeszcze przeglądarkę na przykład Edge i tą samą stronkę spróbuję załadować również z procka, czy będą uzupełniane dane. Nie chcę tu żadnego tłumaczenia, zobaczcie, również pasek podstępu, aczkolwiek jak się różnią przeglądarki, to czasami gadżety wyświetlane na stronie bywają różne i zobaczcie, jeden, jak to się mówi, biedny ESP ogarnia dwie różne przeglądarki. Zobaczcie, z tej przeglądarki zapalam, a ta diodka jest zapalona, to gaszę diodkę, a z tej przeglądarki mogę zapalić, żeby było, słuchajcie, mało, to mogę jeszcze sobie odpalić, aż chyba to zrobię, a to nie tutaj mam, tylko zaraz jeszcze przeglądareczkę. Zróbmy, słuchajcie, pełen tutaj, spróbujmy zatkać tego biednego SPK. Odpaliłem sobie jeszcze Firefoxa i na Firefoxie Ctrl-C, Ctrl-V, zobaczcie, trzecia przeglądarka dobiera się do tych samych danych. Jakoś to sobie spróbujmy rozłożyć, żeby było widoczne i proszę bardzo, widzicie, leci. Te dane teraz ładnie widać, że tak troszkę przepływają pomiędzy tymi przeglądarkami, ale wszystko obsługuje wciąż jeden biedny ESP8266. Wyłącz diodę, widzicie tam na dole ona gaśnie, zapala się, więc mamy sterowanie w dwie strony. Paweł,
Mnie co prawda aż troszeczkę w oczy gryzie, jak patrzę na te czcionki, na te fonty, na brak odstępów.
no właśnie,
To Mirek na szybko musiał sobie już potestować przesyłanie danych między stroną internetową a SPK-iem.
zanim, tak, bo jeszcze tak jak Paweł nie potrafia, to najnowsze moje testowanie WebSocketów było, ale zobaczcie,
Spokojnie tego typu rzeczy będziemy robić w mojej części kursu, jeśli chodzi o efekty wizualne, żeby to ładnie graficznie zrobić, nie?
no to tu pokażę. No to właśnie na to mam też przykład. Proszę bardzo, Wi-Fi podstronka, nie Wi-Fi 2, tylko Wi-Fi. To jest stronka, jaką na początku ja tworzyłem, bida wersja, bo ja się nie znam na tym HTML-u, ale Paweł przyszedł i powiedział: panie, panie, co to ma być? Wyjdź pan z klasy. To ma wyglądać tak. Proszę bardzo, klikamy i te.
Oczywiście też jest tak, jak klient chciał, jak klient sobie zażyczył, ale oczywiście no, tu już coś lepiej się na to patrzy po prostu.
No. Słuchajcie, tu już wygląda ta strona właśnie w HTML-u z CSS-em, tak jakby to była, Paweł, wręcz aplikacja napisana w jakimś B4A, Basic for Android i tak dalej. W międzyczasie, nie wiem czy widzicie, że ja tu sobie otwieram kolejne stronki, mógłbym tutaj wpisać i oczywiście poznacie, bo o, to było jedno z kolejnych pytań często do nas kierowane. Mirku, a czy pokażecie nam na tym kursie, W jaki sposób właśnie do ESP-ka wprowadzić nowy SSID, czyli nazwę routera i hasło, żeby to... Słuchajcie, to jest jedna z najprostszych rzeczy do zrobienia. Będziemy robili trudniejsze, ale zobaczycie, jakie one będą proste. Tutaj ładnie stronka nam od razu wyświetliła, że w tej chwili jest wprowadzony taka nazwa routera SSID, takie hasło, a my będziemy sobie mogli zmieniać, to znaczy wy będziecie mogli zmieniać. Zobaczcie, że ja tu sobie przeładowuję co chwilę nowe strony, a w międzyczasie w tle, bo o to mi chodziło, działają te inne rzeczy. Oczywiście, bo tu mogę długo mówić, ale jedne z kolejnych pytań i przygotowujcie to sobie na ten. Ja już się śpieszę jak na live'a.
Na live'a pod koniec maja.
Już teraz nie mogę się doczekać. Załaduję jeszcze jedną stronkę, słuchajcie, nie firmę marzeń, tylko wejdę sobie tutaj w wykresy. Proszę bardzo, proszę Państwa, Paweł postara się przygotować również, ponieważ ten program ma podglądanie typu live preview. Proszę bardzo, słuchajcie, jeszcze go przesunę, to może zmniejszę na chwilę, żeby nam nie przeszkadzało wzrokowo. Teraz działamy tylko na samym programie i zobaczcie, możemy w nim tworzyć kod źródłowy, później możemy go konwertować do HTML, ale chcielibyśmy na gorąco zobaczyć, czy coś działa. Oczywiście ktoś...
Tak, bo to w jednym z ostatnich maili na Team Atnel ktoś wspominał właśnie, czy wykresy też będą, no to szybko podeszliśmy do tematu, że tak powiem, Mirek przekazał na szybko jakikolwiek wykres zrobiłem.
O właśnie.
Pierwszy raz tak naprawdę go robiłem, ale już mam temat wstępnie rozpoznany, także myślę, że też spokojnie do agendy zostanie dodana lekcja właśnie jak korzystać, jak tworzyć różnego rodzaju wykresy. Ten, który tu widzicie, to tak.
Ale również wskaźniki, jakieś tak zwane gauge się nazywają z angielskiego, czyli wskaźniki wychyłowe, animowane bajery.
No, różne efekty.
Zobaczcie, dodaję, o co mi chodzi tutaj, -1 przecinek, trach. Dobrze zrobiłem? Ach, nie w tym miejscu dodałem, ja zmieniłem kolory, przepraszam. Z rozpędu miałem w temperaturach dodać. Gdzie to są te temperatury?
Wyżej było chyba. Tutaj masz data. No, tutaj.
Tu. I na przykład dodam sobie tutaj, zobaczcie, -1 i zobaczcie, taki prosty programik, a na żywo potrafi pokazywać jakieś zmiany. Możemy, to jest bardzo fajne do nauki. Oczywiście Paweł Wam będzie pokazywał porządne narzędzie, jakim jest Visual Studio Code, ale taka koniczynka
A w drugiej części tak naprawdę, żeby wgrywać strony internetowe do mikrokontrolera, to można powiedzieć, że koniczynka będzie niezbędna.
to będzie niezbędna, bo tu jest cała ta konwersja i tak dalej, ale nawet gdy trzeba na szybko coś zrobić, a pod ręką na innym kompie nie mamy tego zainstalowanego całego, bo tam wiecie, instalacja będzie, trzeba będzie skonfigurować, to taka koniczynka, jak widzicie, na szybko, przepięknie może ogarniać kuwetę.
<laughs>
Proszę bardzo, minus 15 stopni, przecinek jeszcze, autodopasowujące się wykresy, zobaczcie, no tego typu rzeczy będzie można robić po kursie nie tylko z mikrokontrolera, oczywiście na waszych stronach także, a więc znając, słuchajcie, przekaz z naszych kursów, już z naszych książek, mam nadzieję, że możecie nam uwierzyć, że Będzie to kurs naprawdę dla początkujących i naprawdę będziecie mogli się z niego nauczyć nie tylko będąc elektronikiem, ale również właśnie jak Paweł się ze mnie śmieje, jak ja mówię webmasterem, Paweł woli określenie web developer, prawda, frontendu i tak dalej, ale no...
Przecinka nie dodam. Tak. Ja powiem tak może jeszcze w dwóch, trzech słowach podsumowania, bo ja sam przez to nie tak dawno przechodziłem, bo tak naprawdę Mirek przysiadł do tego, żeby porobić stronę, potrzebował zrobić stronek internetowych, tam parę do testów. Słuchajcie, przerobiłem parę kursów i naprawdę to się sprowadzało do tego, że tutaj jakiś jeden kurs HTML, tutaj jeden, dwa CSS-a, tutaj jeden, dwa z JavaScripta i później po takim kursie miałem przysiąść, zrobić stronę dla klienta, kurczę. No tak w sumie czego, z jakich funkcji by tutaj skorzystać, jakie elementy wykorzystać, jak w sumie dobrze to zrobić, jak do tego podejść, no było ciężko. A po tym kursie chciałbym przeprowadzić Ciebie taką drogą przez zarówno HTML-a, CSS-a, JavaScripta, wszystko w pigułce w jednym, żebyś Ty po kursie był w stanie od razu z marszu, z ręki zrobić jakąś fajną stronę dla siebie czy dla swojego klienta na przykład.
Dokładnie, bo sam Paweł przyznał, że ja na końcu, jak on już zaczął robić fajne stronki tu na hostingu, w live preview, w serwerze na żywo i tak dalej, ja mówię, na końcu robimy to w procku. No i teraz się właśnie zaczęło. My, żeby robić to do procka, to właśnie potrzebujemy całego tego backgroundu, tej wiedzy o tym HTML-u, CSS-ie, JavaScriptie, WebSocketach przy okazji, po to, żeby później to tam gdzieś w środku wykorzystywać. I dlatego my nie podzieliliśmy tego kursu na kilka mniejszych, prawda, kursów, bo to by się ciągnęło jak flaki z olejem. Przychodzicie na jeden kurs, słuchajcie, pamiętajcie, notujcie, bo niedługo obserwujcie maile, tak? Zapisujcie się na listy mailingowe, bo już niedługo tak naprawdę startuje kurs. Mówiliśmy, że to do końca maja wystartuje, może być tam nawet ciut wcześniej, ale to tylko na maile pójdzie informacja.
Dlatego zapisujcie się na kurs html.atnel.pl.
.atnel.pl, to się fajnie rymuje przy okazji. I słuchajcie, wbijajcie jak najwięcej osób, żeby wbiło, bo tylko tam też pójdą, jakie będą ceny, jakie będą w ogóle możliwości, co będzie w tym temacie działało. A nie, że później, słuchajcie, do dzisiaj ktoś przychodzi nawet na Discorda u nas, ktoś potrafi wejść i zadać pytanie. Ja się z tego nie śmieję, ja to z jednej strony rozumiem, chyba tam zrobimy jakieś przypominajki, ale ktoś mnie pyta, ktoś pyta ludzi na Discordzie naszym, a jak to się zapisać w Atnelu na ten kurs HTML? No słuchajcie, nie ma innej drogi, tylko lista mailingowa. Proponujemy się zapisać właśnie szczególnie przez tą stronę, co Paweł tu powiedział, kurs html.atnel.pl i dostaniecie cały komplet informacji. To by było na dzisiaj na tyle. Myślę, że po tej dawce wiedzy, a szczególnie mogą Wam się nasunąć jeszcze dalej pytania odnośnie tej części embedded, na czym to polega, co będzie, czego nie będzie, o czym porozmawiamy, tam gdzieś była mowa o bazach danych, ktoś pytał, wszystkie inne rzeczy będziemy starali się wyjaśnić z Pawłem, bo Paweł z części HTML-owej i tak dalej, ja z części takiej bardziej embedded na tym wielkim webinarze. Zapraszamy serdecznie chyba, Paweł, i już.
Tak, a tymczasem do usłyszenia w mailach. Zapisujcie się na kurs html.atnel.pl.
<laughs> Właśnie, bo być może na końcu już powiem, zanim jeszcze kurs wystartuje, to może jeszcze jakiegoś, nie obiecujemy, ale jakiegoś ciekawego maila z dawką fajnych informacji do Was napiszemy. Być może nie będzie on z filmem, ale jakąś ciekawostkę a propos naszego nadchodzącego wielkimi krokami kursu. To by było na tyle. Hej, pa, pa moi drodzy, na razie.
Na razie, cześć.